Cześć, witajcie. Poszukiwanie idealnej latarki do moich wypraw bunkreksowych trwa nadal. Jeden z widzów pożyczył mi do testów taką oto latareczkę. Jest to latarka Fenixa C siedem. Eee, co muszę powiedzieć? Na samym opakowaniu latarka trzy tysiące lumenów, zasięg około czterysta siedemdziesiąt metrów. Eee, norma szczelności I P sześćdziesiąt osiem, czyli może być zanurzona do dwóch metrów, odporna na upadek jednego metra. Akumulator pięć tysięcy miliamperogodzin. Na najniższym trybie wytrzymuje jakieś sześćdziesiąt osiem godzin. Sama latarka ma siedem trybów świecenia, pięć podstawowych i dwa dodatkowe, czyli stroboskop oraz S O S. Teraz latarka prezentuje się następująco. Ma uchwyt na pasek. W nakrętce jest magnes, można go przyczepić do barierki. Klips na pasek jest ściągalny, ale to już jest plus. Latarka jest cieniutka, fajnie się trzyma w ręce. Pobawimy się, potestujemy. Jest możliwość jeszcze zamocowania, z tego co widzę, jakiegoś laniarda, żeby z ręki się nie wyślizgła. A jak się będzie sprawować, zobaczycie na filmiku. Co jeszcze muszę dodać? Firma Fenix jest sprzedawana przez sklep Kolba, który jest jednym z głównych, albo nawet głównym dystrybutorem. Więc jak ktoś jest zainteresowany, na sklep Kolba i tam jest szeroki wybór latarek Fenixa. Czas przystąpić do testów. Może nie ma tu super ciemno, ale zawsze coś. Zobaczymy, jak świeci ta latareczka. To jest tryb najsłabszy. Przede mną drzewko jest jakieś dwadzieścia trzydzieści metrów i spokojnie go widać. Kolejny tryb o wiele lepiej daje.
Kolejny, widać już tą moc. trzy tysiące lumenów. Ładnie drogę podświetla. I turbo. Zobaczcie, jak wszystko pięknie widać. Niby zasięg czterysta siedemdziesiąt metrów. No i wydaje mi się, że coś koło tego powinno być. Tam jakieś dwieście metrów dalej są drzewa i wszystko jest ładnie doświetlone. I jeszcze jeden. To jest ten tak zwany tryb turbo. Ale przy trybie turbo czuć, że ta latarka zaczyna się nagrzewać. I najmniejszy tryb. No, jestem pod wrażeniem, można powiedzieć. Jeszcze raz. Na drogę. Raz, dwa. Mgła się unosi. Trzy, cztery. Ale mgła idzie. Potężna. I najmniejszy trybik. Super. I po nocnych wyprawach z tą latareczką przyszedł czas na podsumowanie. Co mogę powiedzieć? Bardzo fajna, poręczna, mieści się w ręku. W porównaniu z latarką, którą miałem pożyczoną od kanapowego, czyli Sofirnem. Jak dla mnie jest to jak dzień a noc. Po pierwsze, latarka Sofirna za gruba. W ręku jeszcze się dało radę ją trzymać, ale włożyć do kieszeni czy gdzieśkolwiek to jest już problem. Nie miała żadnych mocowań, tak jak tu jest na przykład klipsik. Można laniarda sobie dać. Do tego ta latarka i ta od kanapowego miała zabezpieczenie termiczne sześćdziesiąt stopni, ale tamta przez to, że miała ponad pięć tysięcy lumenów, w trybie turbo w momencie przegrzewała się i włączała się w tryby słabsze. Ta nie zdarzyło mi się, żeby się przełączyła na mniejszy tryb, ale bardzo mocno nagrzewała się cała obudowa. Może to też jest spowodowane tym, że po pierwsze trzy tysiące lumenów, czyli mniejsze nagrzewanie, po drugie dużo ciepła przejmuje cała ta obudowa. W zimie super, nagrzejesz sobie ręce, <laughs> ale latem czuć, naprawdę czuć, jak ona jest aż gorąca, ta latarka. Plusem jest, tak jak mówiłem, klipsik, magnes.
Zasięg. Nie wiem, czy ona ma te deklarowane ponad czterysta metrów zasięgu. Wydaje mi się, że ma, ale moc świecenia, no sami możecie ocenić. Widzieliście to w materiale. Co muszę powiedzieć z minusów? Minusem jest ten przycisk. W nocy po omacku, jak ktoś nie jest przyzwyczajony, to ciężko rozpoznać, czy ma się przycisk do włączania, czy port ładowania. Trzeba kombinować. Mogliby to troszkę inaczej rozwiązać. Przypuszczam, przez to, że tu jest magnes, nie mogli tu zrobić tego włączenia. Ale to jest, można powiedzieć, taki znikomy minusik. Latarka no naprawdę świetna, zrobiła na mnie duże wrażenie. Przypuszczam, że chyba to będzie mój wybór na wyprawy bunkreksowe. Co ja mogę powiedzieć jeszcze więcej o tej latarce? Port ładowania U S B C, tak jak wszędzie. Dla mnie super, naprawdę super. Te ożebrowanie też robi robotę, ona się nie, nie wyślizgnie z ręki. Aha, fenomenalna obsługa. Naprawdę w porównaniu z Sofirnem, tam to był kosmos. Kosmos, tu jest nie dość, że instrukcja obsługi przychodzi bardzo czytelna, to jeszcze całe tryby są intuicyjne wręcz. Włączasz przez krótkie naciśnięcie, znaczy ja mam teraz ją zablokowaną. O. Przytrzymanie, latarka świeci. Przełączamy tryby, wciskając pojedynczo. Przytrzymujemy, wyłączamy. Szybkie, dwukrotne na wyłączonej latarce włącza się tryb tak zwanej blokady, czyli zobaczcie, mogę sobie na moment tylko dać znać, że jest w trybie zablokowania i nie ma opcji, że gdzieś w plecaku czy gdzieś ona ci się włączy i wypali ci jakąś potężną dziurę, tak? Kolejne szybkie podwójne kliknięcie, latarka dała znać, że jest w trybie i już się świeci i zmieniamy. W trakcie włączonej latarki dwa szybkie kliknięcia, mamy tryb turbo. No, nic skomplikowanego, naprawdę. Z mojej strony ja tylko mogę polecić. Jak ktoś jest zainteresowany takimi sprzętami, sklep Kolba, oficjalny dystrybutor marki Fenix. Z mojej strony to już jest wszystko. Zapraszam do następnych filmików. Pozdrawiam. Cześć.